Cześć kochani, dzisiaj chcę Was zabrać ze mną do muzeum na wystawę dwóch malarzy, Chełmońskiego i Matejko. W zeszłym roku byłam na wystawie Matejko, pokażę Wam zdjęcia. W tym roku wybierzemy się razem na Chełmońskiego. Ja jestem z Krakowa, więc na wystawę pójdziemy do Krakowskiego Muzeum Narodowego. Możecie zobaczyć na zdjęciach wystawę Matejko. Nawet nie wiedziałam, że projektował też ubrania, a nie tylko malował. I te ubrania bardzo mi się podobały. Nie jestem jakąś wielką fanką czy znawczynią obrazów, ale lubię się przejść do muzeum, jeśli tylko wystawa jest interesująca, a te dwie są, bo obrazy tych dwóch malarzy są naprawdę piękne. W tamtym roku kolor ścian na wystawie był pomalowany na czerwono, niebiesko i biało i wyglądało to bardzo dystyngowanie, elegancko, bardzo mi się to podobało. Jestem ciekawa, jak wystawa będzie przedstawiona w tym roku. Ogarniamy włosy, robimy szybki makijaż i lecimy na wystawę. Chciałam do muzeum udać się już wczoraj, ale jest bardzo dużo chętnych i nie było miejsc, więc musiałam kupić bilety na następny dzień. Może to i dobrze, bo dziś za oknem pogoda jest bajeczna, jest masa śniegu i na pewno będzie przyjemnie. Ja piszę książki hobbystycznie, głównie fantastykę szeroko rozumianą, bo w tym też science fiction, dystopię, czy mam w planach jakieś horrory. Maluję też do nich niekiedy rysunki, czy robię grafikę cyfrową, więc sztuka jest mi bliska. Moja mama też jest malarką. Tutaj zrobiłam grafiki, w których pokazuję Azalena, stworzonego przeze mnie superbohatera z moich książek, komiksów i wkomponowałam go w obrazy Matejko. Lecimy. Na przystanku akurat był plakat Stranger Things. Nie wiem, czy zamierzacie oglądać. Ja jako fanka fantastyki może się skuszę. Czekam na przystanku i tak mnie naszło, aby porównać obrazy Chełmońskiego do tego, co nagrywam. Najpierw ptaki na śniegu. Podobne? Teraz transport, którym przemieszczają się ludzie. Podobny? Pogoda jest piękna, więc możemy podziwiać miasto pełne śniegu i porównać naszą naturę na co dzień do tej z obrazów.
No i dotarliśmy, wielkie muzeum przed nami. Nakręcimy go w całości i wchodzimy. Nie moja wina, nie chciałam tego, ten pan się sam nastawił. Już dubla nie zrobimy. Musi tak zostać. No i jesteśmy. Bilet kupiony wczoraj kosztował mnie 40 zł. Chełmoński malował przede wszystkim polski krajobraz i życie wsi, w tym ludzi i zwierząt na wsi. Jego dzieła często przedstawiają sceny życia chłopów, malował także motywy myśliwskie. W jego obrazach panował realizm, dążył do wiernego oddania natury i życia. Dla mnie samej jego obrazy z jednej strony czasem nie były szczegółowe, niektóre twarze wydają się niedokończone, z drugiej strony są też fragmenty obrazów, na których się mocniej skupiał. Tutaj mamy idealny przykład między śniegiem, którego struktura nie jest wiernie oddana, a kocem, na który jak patrzę, to widzę, że jest szorstki, zniszczony, mało przyjemny w dotyku, jest niemal jak zdjęcie. I też zauważyłam to samo z kolorami, że niektóre rzeczy na jego obrazach były takie Niezbyt uwydatnione, a potem jakiś fragment obrazu był bardziej pokolorowany, jakby chciał zwrócić na coś uwagę, czy wyciągnąć jakiś kontrast. Ogólnie bardzo mi się podobało, ale nie aż tak jak podobało mi się Matejko. Jednak ta wystawa Matejko jakoś bardziej mnie urzekła. Nie wiem, czy to były same obrazy Matejko, czy jest to to, że tam były też ubrania, przeróżne jakieś, nie wiem, fragmenty dotyczące dyplomów Matejko i tak dalej, czy też oprawa, w jaki sposób była zrobiona sama wystawa.